Dobra. Uwaga. Dobra. Za pięć sekund płytki push po tankach. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden płytki push po tankach. Zabijcie go i zejdźcie do S E. Już. Wychodzimy. Wychodzimy do S E. Uwaga, bo leci damnation. Dewki, dewki.
Ale we mnie, kurwo!
Dobijcie tego.
Patrzcie, Demon Fangu, do... dobra.
On się odbił, kurwa.
Przez przypadek wziąłem trzy młotki.
Destak, destak.
Jak ktoś chce, trade kwiatka.
Uważajcie, bo oni- Co mówisz?
Wziąłem trzy młotki przez przypadek. Jak ktoś chce, to na kwiatka trade to rozdam.
Za osiem dopiero.
Dobra. Za pięć sekund płytki push po tankach. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden teraz płytki push.
piętnaście procent.
Złapcie ich pod gate. Chodźcie do S E, czemu my nic nie bijemy? A może Black Monk? Uwaga, bo zaraz będą nabiegać.
piętnaście minut mamy.
osiem procent, trzy procent, jeden.
Dobra, dobra.
Wajbin, Waj, Wajbin skautuje od dwóch, dwóch Wajbinów od
Tak, nie- nie puszyjcie ich jeszcze. Uwaga, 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 bo próbują, świecą się, nic się nie dzieje. Dobra, wchodzą na zamek. Wejdźcie, bijcie czujki. Przejdźcie przez czołg, bijcie czujki. Rozpredujcie się, uważajcie na west od murów. Leczcie mnie, no. Jest jakiś healer w party, leczcie mnie, bijcie czujki z Q I W. Dobra. Zaczekamy, aż spuszują, zagramy na kontrę. Zbijcie czujki. Możecie sobie ręczami wejść na mury na ista, bo się nigdzie nie wybieramy, raczej nie będziemy wychodzić. I uwaga, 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 bo patrzą. Uwaga, bo patrzą.
Drogi, uważaj tutaj, bo...
Jak będzie lecieć Damnation, to będą puszować wtedy. Uwaga, Puszują, puszują front, puszują front, defki front.
Damnation od góry! Leci, leci, leci!
Dobra, jest git. Nic, jeszcze nie kontrujemy, jeszcze nie kontrujemy.
Walcie, kurwy jebane.
Rozpredujcie się.
Macie Lokusa.
Destak, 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 destak.
Dobra, już nie ma.
Za pięć sekund puszujemy pod gate'a. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Płytki push pod gate'a. Złapcie ich. Czemu nie możemy tanków zabić? Nie bijecie na depsach. Uwaga, bo zaraz mogą kontrować. Ro, ro, rozpredujcie się, rozpredujcie się, bo mają cooldown. Uwaga, uwaga, uwaga.
Zosia Wibin na plecach.
U nas jest tank, jak coś.
Co jest na, co jest na plecach?
Jakiś carving z Wibinów na plecach.
Dobra, to spokojnie. spokojnie.
Puszują nam bomb skład, puszują nam bomb skład.
Uwaga, uwaga, puszują bomb skład. Le- Lećcie bomb skład. Dobra, jest git. Nic się nie dzieje, młotkujcie gate'a twardo.
Nie mam defekt na Lokusie.
Za pięć sekund płytki push po tankach. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Płytki push po tankach. Złapcie te tanki. Nie możemy tanka zabić jednego. Oni mają pięć dwa sety. Zejdźcie do eski, bo mają cooldown. Uwaga, mogą próbować puszować bomb skład na murach.
Dlaczego odleczcie?
Lećcie tanki na froncie. Uwaga, bo się kręcą, świecą się.
Przepalałem się.
No dobra. Też się przepalcie na depsach, bo nic nie bijecie. No przepalcie się, bo nie ma damage'a, żeby tanka zabić.
Na N C jest Damnation.
Za pięć sekund puszujemy głęboko. Dobra, zaraz gate spłynie. Bijemy gate'a, bijemy gate'a, motkujemy gate'a. Jak gate spłynie, puszujemy płytko. Za trzy, dwa, jeden, patrz.
Wibiny.
Zabijcie tego jednego tanka. Dobra, zejdźcie do Dobra, zejdźcie S E, wychodzimy z zamku, wychodzimy do Eski z zamku.
Wibiny będziesz miał plecy. Wibin plecy. No. Prołkuję w naszą stronę.
Wychodzimy do S z zamku. Wychodzimy do S z zamku. Uwaga, bo puszują, polipusza robią. Respoty wypijcie, wychodzimy do Eski. Patrzcie, def- leczcie, leczcie nasz backline. Wychodzi, wychodzimy do Eski. Nie zostawajcie na zamku. Zostaje umiera. Wychodzimy do Eski. Dendro, wy, wychodź stamtąd. Zejdźcie do Eski. Spalcie buty, bo zaraz padniecie na tych siegebowach. Zejdźcie do S E.
Wychodzimy, wychodzimy.
Można manę?
Patrzcie S W tylko.
Ta, trolik, Jest, jest trolik, jest trolik.
jest drugi zerk.
Trolik koluje, trolik koluje, są wibiny.
Lonely many podchodzą, wychodzą, wychodzą. Uwaga.
Zejdźcie do S E, puszujcie do S E.
siedem trzy osiem trzy wibiny.
Dobra, wrócili na zamek.
Dobra, zejdźcie do S.
Idę do ciebie, Zocha.
dwadzieścia osób mają bez procentów.
No i git.
Na dismoncie, na dismoncie, na dismoncie, na
Wibiny mają
Dobra, dobra, zejdźcie do S E, do S E, do S E.
Dismont, dismont są.
O, oni obchodzą do N. Dobra.
Tak.
Chillujcie, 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 chillujcie na mnie.
Podchodzą od...
Dobra, dobra, to są wibiny od Westa, Destak, przepalcie się. Zejdźcie do Eski, zejdźcie do Eski, zejdźcie do Eski. Dobra, zrobisz, przechodzimy do Westa, przechodzimy do Westa, przechodzimy West. Uwaga, bo patrzą na nas. Nabiegnij i zrób fejka, nabiegnij i zrób fejka do Enki. Destak, destak, zejdźcie do S, zejdźcie do S, zejdźcie do S, zejdźcie do S, do S, do S, do S, cofnijcie. Puszujemy głęboko na N E za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, płytko N E. Uwaga, bo też nabiegają, też nabiegają, destak, destak, destak. I przepuszujcie do Eski. Cofamy do Eski, cofamy do Eski, cofamy głęboko do S, głęboko do S, głęboko do S, głęboko do S.
Ale dostali się w nich.
Dobra, Destak, do Eski zejdźcie, do Eski zejdźcie, rozpredujcie się, patrzymy głęboko, zejdźcie do S, zejdźcie do S, następny push na N W poleci.
Ale dostali pizdę!
Zejdźcie S, zejdźcie S, zejdźcie S. Dobra, dobra, destak, destak, destak. Rozpredujcie się, rozpredujcie się. Dobra, odejdźcie, chodźcie do N E, do N E, patrzcie gdzie jest koronka, patrzcie gdzie jest koronka. Nabie dobra, puszują, puszujemy N W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, N W, płytko, płytko N W, zabijcie te dwie osoby. Złapcie ich i zejdźcie ist, zejdźcie ist, do ista, do ista i do eski. Zejdźcie do ista i do eski, zejdźcie do ista i do eski. Do ista i do eski, chodźcie za mną, do S, do S, do S, do i do Westa, i do Westa. Za mną, do, do East i do West. Dobra, zejdźcie do Enki, podejdźcie do Enki. Cały czas za koronką, oni cofają, tak?
Tak.
West idą, West idą.
West, dobra, chodźcie za nimi do Westa. Zaraz możemy mieć... Dobra, Lonely Many są na N C. Zejdźcie do Ista, zejdźcie East, zejdźcie East, wróćcie East, wróćcie East, wróćcie East. Pojedziemy sobie Lonely Many.
Oni są na montach, Zośka.
Okej, okej, chodźcie East.
Daj many.
Możemy tam to zlutować?
A możecie polutować, podejdźcie do Enki. Podejdźcie do Enki, podejdźcie do Enki, podejdźcie do Enki. Ktoś z tyłu niech się montuje, dojeżdżajcie do mnie. A co miałeś ważnego do powiedzenia? Aha. Patrzcie płytko N W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jednego tanka, jednego wybieg.
O, uciekł,
Zejdźcie east, zejdźcie east, zejdźcie east, wychodzimy, wychodzimy, nie dajcie się spuszować, kontrują, kontrują, depki na front. Nikt, nikt nie bije, nikt nie umiera. Zejdźcie do S E, zejdźcie do S E, zejdźcie do S E. Dobra, zejdźcie do S E, zejdźcie do S E. Co tam jest?
Palą się, palą się, palą się, palą się.
Uwaga, nabiegają, nabiegają, dewki, dewki, dewki na front. Nic nie biją.
Walcie, kurwy.
Yy, zaraz main push na nas poleci. O, odejdźcie od gate'a, odlećcie mnie, odejdźcie od gate'a. Dobra, uwaga, patrzą, patrzą, patrzą.
Mam G na main pusha,
Lonely Many puszują drugiego gate'a już.
Uwaga, uwaga.
Dziękuję.
Dobra, dobra. Destak, destak, oni chcą, żebyśmy... Uwaga, uwaga, uwaga.
dziesięć do demonki.
Dobra, dobra, bijcie czujki, bijcie czujki. Wejdźcie, przejdźcie pierwszego gate'a. Przejdźcie pierwszego gate'a, bijcie czujki, nie przechodźcie. Dobra, dobra, dobra.
An, dobra, oni tu Unholy montuje. Uważajcie, żeby nie dostać pusha od N W z tej ściany. Motkujemy drugiego gate'a. Zejdźcie sobie do Easta bardziej.
Podchodzą, podchodzą.
Świecą się.
Kurczę, nie, uwaga, uwaga, no, świecą się. Nie, uwaga, teraz Holy pusha robią. Destak, destak, destak.
Zobacz to, zobacz to.
Nikt nie umiera, nikt nie umiera. Dewki, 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 dewki. Zaraz wleci bomb skład. Patrzcie S W, S W będziemy puszować. S W, wy, chodźcie, wychodzimy z zamku. Na S-kę za pięć, cztery, trzy, pod gate'a, pod gate'a, N W pod gate'a, te, te, tego tanka zabić. Dobra, zejdźcie do S-ki, lodziki grają, zejdźcie do S-ki.
no.
Wychodzimy do S E, wychodzimy do S E, uważajcie tym bomb składem. No uwaga, bo jakiś off, push, puszyłem na bomb skład na N K. Le, ratujcie nasz bomb skład. To jest git, jest git, wychodzimy do S-ki, wyjdźcie do S-ki, wyjdźcie do S-ki. Jest na S W.
Macie runę na przejście.
Dobra, dobra, dobra. Jest git, dobra, jest git, jest git. Oni patrzą Westa. Młotkuje gate'a, podej- młotkujemy gate'a, młotkujemy gate'a.
Cleanse na taczego, cleanse na taczego. Dobra, już nie trzeba.
Des, uwaga, podbiegałem z Odpalone?
O, rycki, rycki, rycki.
Dobra, dobra.
Uwaga, mina, mina, mina!
Zara, zara nabiegną, zara nabiegną.
Uważajcie na minę, mina na czujce. Taka konkretna.
To jest- To jest...
Kolczatka.
To nie jest
Kolczatka.
I nie możemy puszować po tankach.
Zielona to jest mina.
Słuchajcie, jak, jak nas puszują, to zrobimy tak, że od razu zagramy na kontrę. Także na depsach, respoty i przed...
Fajnie, fajnie, dobra.
Dobra, dobra. Od Westa chyba, tak?
On się...
Od Enki, od Enki.
Dantini masz
Pod małą bramą, mała brama na
okej.
piętnaście procent, dziesięć procent.
górze.
Dobra, dobra, dobra.
Brama zaraz spadnie.
Drugi.
Brama padła.
Dobra, destak, destak, destak. Z- Okej. Dobra, zrobimy tak. Chyba trzeba bić tego gate'a. To jest giga trudny gate do grania.
A to nie możemy tego u góry zbić?
Zrobimy pusha przez ścianę na destak, destak, rozstakujcie się. Bijcie Battlemonta między nami. On nie może jeździć między nami za darmo. Uwaga, bo zaraz nabiegną na was. Zejdźcie, nie wchodźcie w tego czołka jeszcze. Bijcie sobie Battlemonta, zejdźcie do Ista. Zejdźcie do Ista. Uwaga, próbuję nabiegać. To jest fake. Dobra, puszują siege'boły na to. Nikt nic nie biją. No, zejdźcie S E, wyjdźcie do S E, wyjdźcie do S S zamku, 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 wychodzimy, wychodzimy. Nie zostawajcie z tyłu, ktoś jest z tyłu. Uwaga, ludzi mamy z tyłu.
Wyłaź, wyłaź.
Dobra, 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 dobra. dobra,
Wychodźcie, wychodźcie do S E. Bot idzie w naszą stronę, wyjdźcie S E, nie wiem co to jest. Spalcie buty do S E, wszyscy mają wyjść. Monta, raz, dwa, trzy, monta.
Jadę sprawdzić.
Patrzą na ląd.
Siadą w
Kurde, bijemy się z nimi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie do S E. Chodźcie do S E, bijemy się. Uwaga, bo patrzą, zrobimy płytki push po tankach za pięć.
Aha, bo-
Podejdźcie do nich, za pięć na czołg, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden na czołgu. Zbijcie ich na czołgu i skajtujcie N W. Skajtujcie już, skajtujcie, będą kontrolować. Będą kontrolować całym zergiem.
Bomb skład się pali, bomb skład się pali.
Destak, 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 destak. Destak, destak, destak. Co mówisz? Uwaga, bo puszują, chodźcie N W, chodźcie N W. Co Dantek mówisz?
Że bomb skład się pali, ale chuj nic nie zrobili.
Dobra, chodźcie N W. Puszujemy po tankach za pięć, między nami, na N W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Te dwa tanki, zabijcie.
E, rycki palą?
Nie mam
N- No i będą nas puszować, zejdźcie do N W.
Biegają, biegają, biegają.
Oni nie mogą zawsze być na tych lodzikach. Kiedy mi, kiedyś im się skończą, bo ja mam trzysta pingu w ogóle.
Halo, kolego na sobie.
Chodźcie do Westa.
Front zapraszam.
Do Westa podejdźcie. Uwaga, bo patrzą. Dobra, następnego pusha zrobimy na klofy na S E. Za pięć, przygotujcie się. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Głęboko na S E na klofy. Wejdźcie, S E, S E na klofach, S E na klofach, złapcie ich. Zabijcie, destak, bo puszują bomb składem. Nikt nie umiera, nikt nie umiera. I skajtujcie do Westa sobie. Skajtujcie do Westa. Podleczcie naszych healerów i zejdźcie do Westa.
Do Westa
Dobra, jest, jest git. Wszystko mi się teleportuje. Chodźcie do S E.
Nie mamy słowa.
Chodźcie do S E. Za dziesięć sekund mamy cooldown. Rozpredujcie się. Za pięć będę puszował front. Uwaga, tanki po froncie.
Wyjebali mnie.
Za pięć, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tak jak może.
Nie no, ja, ja mam za duże lagi. Chodźcie do N W, do Westa, będą kontrować. Będą kontrować. Uwaga, nabiegają, dewki palcie, dewki palcie. Nic nie robią, oni nic nie grają. Dobra, odleczcie front. Uwaga na Przemysława na demonce. Chodźcie do S E, wejdźcie na ich klofy, wejdźcie na ich klofy, zabijemy ich. Przemieszajcie się z nimi. Za dziesięć sekund łapię ich klofy. Uwaga, za pięć sekund na samej S E.
Na S C?
Na S W, na S W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, teraz złapcie. Nice, dobra.
Ale
I skajtujcie sobie do N, nie przechodźcie czołka, nie, przemieszajcie się z nimi, przygotujcie respoty, będą puszować w randomowe miejsce, nie wiem gdzie. Nie stójcie tylko na czołku w dziesięć osób. Przemieszajcie się z nimi, bez strachu, chodźcie za nimi do eski.
Oje na
Chodźcie za nimi do eski.
Palą buty, pa, palą buty, palą buty do tyłu.
do eski. Palą buty. Dobra, spróbuję spuszować, dobra, każdy goni swojego, ja puszuję, nie wiem co. Dobra, gońcie każdy swojego.
Rycek?
Kurwa, nadwagę mam.
Wszystkich na koniach złapali. Tam z, nie wiem, z trzydzieści osób.
Dobra, mamy jakoś tak minuty, żeby się stąd zabrać. Otwierajcie chesta, tam na dole niech sobie chase'ują.
Faktycznie, fajnego, no. Fajne.
Tylko otwarty niech nie otwiera, bo zbuguje chest.
Dobra, chodźcie, Chodźcie, chodźcie,
Tak,
Dobra, spierdalamy,
olać to, olać to, olać to, chodźcie.
Kto się zabrał i jest już pełny sto procent, jedźcie na S E Gate'a pomóc kolegom.
Kiwerion,
Czemu cztery zero łuk poleciał?
No,
zajrzałeś do chesta?
no za, za późno powiedzieli.
Oczywiście, że zajrzał, kurwa, bo mi wyjebał.
Chodźcie do N E. Wejdziemy sobie na High Granda. Uwaga, bo próbują zajeżdżać. Cały czas N E, cały czas N E, cały czas N E, cały czas N E. Pchamy na czołg, na N E. Oni będą dismontować na naszym backline. Dobra, dobra, rozpredujcie się. Łapcie tym heavy mace'em tą falkę.
Waliła coś.
Dobra, destak, destak, destak.
Wypłacają.
Wy, na co wypłacili? Na Dantka. Odlećcie Dantka, przepalcie się, zejdźcie do Ista, nic się nie dzieje, wejdźcie na czołg, wejdźcie do Ista na czołg. Nie puszujcie w nich na zajazd. Zejdźcie East. Dobra, dobra, mamy bomb skład siege bowów, to możecie sobie z klipów na nich patrzeć. Dobra, spuszujemy płytko do Westa i się cofniemy z powrotem na tego czołka. Chodźcie, chodźcie za nami, chodźcie za nami, chodźcie za nami do N W.
Nic się nie dzieje, potrafią wydupić. Dantka prawie zabili na skalniaku, także uważajcie.
Oni Ciągną nas.
Chodźcie do N W za nimi, mają dwa procent chłopaki. Dobra, uwaga, uwaga, rozpredujcie się, zejdźcie east, zejdźcie east. Za pięć sekund zrobimy płytkiego pusha na samą N-kę. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, na, na samą N-kę.
Od Westa
Złapcie tego jednego, te jedne klawy, zabijcie i schodźcie do Ista. Chodźcie do samego Ista. Do S E, do S E, do S E.
Pali.
Do S E.
Dobra, nie, nic nie robię.
Dobra, jest git, jest git. Chodźcie do Westa, chodźcie do Westa za nimi. Chodźcie do West za nimi. Rozpredujcie się. Uwaga, uwaga. Chłop na D... Zostawcie tego na D C ku, chodźcie za nimi do N W. Chodźcie za nimi do... Nie bijcie tego na D C ku, chodźcie do West.
siedem trzy?
Wchodzą na górkę. Dobra, teraz oni uciekają.
Pingujcie, okej, dobra.
Oni grają, im nic nie da ucieczka jakby co. Najwyżej jak na, uwaga, nabiegają po dywanie, bomb squad wchodzi na, na szyszkę, nic nie robią. Przemieszajcie się z nimi i płytki push na N W. Uwaga, destak, destak, płytki push na melasy na N W za trzy, dwa, jeden. Teraz złapcie te melasy między nami i schodzimy do Ista. Schodzimy do Ista, przygotujcie respoty, respoty, respoty. Schodzimy do East, schodzimy East, schodzimy East, schodzimy East, schodzimy East. Dobra, dobra, destak, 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 destak. Rozpredujcie się za... Uwaga na szyszkę, bo będą bombić szyszką z góry. Za, podejdźcie do N W za nimi, za...
Zbombili już, już.
Oni się rozbiegają, rozbiegają
Oni się rozbiegają już, no, gońcie każdy swojego.
Ładny carving na pingu, tutaj, na, na mnie jest carving.
Na łeście, na łeście, spróbujcie uderzyć na... Kurde, sorry. Biją się, biją się, dobra, chodźcie do N E, chodźcie do N E. Uwaga, bo nabiegają, puszyją na szyszkę. Dewki, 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 dobra, żyjemy. Zbejtowali nas po prostu. Uwaga, uwaga na naszym backline. Zejdźcie east, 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 east. Dobra, za dziesięć sekund mamy cooldown, za dziesięć sekund mam cooldown. Będę, dobra, rozpredujcie się, będę łapał west na czołku. West na czołku za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, teraz zabijcie na czołku. I skajtujcie do Easta od razu, skajtujcie do Easta. Dobra, jest giga kopanina. Nie umierajcie, nie umierajcie, chodźcie do Easta. Mamy zaraz na bok, chodźcie do East, chodźcie East, chodźcie East, chodźcie East, chodźcie East.
Wylećcie front, wylećcie front.
Cały czas East, lećcie na skład.
Front potrzebuję.
Cały czas East, cały czas East, cały czas East. Cały czas East. Dobra.
Front, front.
Rozpre... Destak, destak. Za pięć sekund łapię na naszym backline. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. N S W, zabijcie te
Nie ma many na healerze.
Zejdźcie do Ista, no to szukaj many. Chodźcie do S E. Uwaga na tego Bela w backline, bo zaraz was przetnie.
E, od N W biegają.
Zejdźcie do Ista. Nie, nie widzicie, co się dzieje, chodźcie East. Uwaga, bo nabiegają. Uwaga, nabiegają, zejdźcie East, zejdźcie East, zejdźcie East. Zejdźcie głęboko East, głęboko East. Za pięć sekund będę łapał na naszym backline na iście. Patrzcie na N C za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, N W, N W, złapcie ich. N W. Zejdźcie do Ista, zejdźcie do Ista i do N E, do N E, do N E kajtujemy, do N E. Do N E, uwaga, bo zaraz będzie nabiegał na prądziarze kolega.
Szyszka patrzy od S W.
Do, no, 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 dobra, destak, destak, destak. Chillujcie, czyli chodźcie do N E, chodźcie do N E, trochę.
Bombskład wjeżdża od N E. Od Southeasta, S W, S W, S W, S W.
Uwaga, nabiegają, puszują, puszują, nabiegają. Będziemy kontrować głęboko na west, głęboko na west.
Nie wjeżdża.
Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zabijcie tą jedną osobę. Zabijcie im tą jedną osobę. Zejdźcie east, zejdźcie east.
Nie ma depsa, no chodźcie głęboko east.
Wjeżdżają od deski.
Głęboko east. Bomb skład puszuje od deski.
Wchodzi.
Uwaga, nabiegają demon fangi. No spalcie jedną demonkę i on się odbije na śmierć. Na tym fangu. Zejdźcie east. Wejdźcie na górkę.
Jest jakaś mana z tyłu?
Destak, destak, destak.
Kill na Taczego.
Za pięć sekund będę łapał po froncie. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dzięki.
Złapcie te dwie osoby na froncie. I zejdźcie do Easta. Zejdźcie do Easta. Rozpredujcie się. Znowu nas kajtują w West. Idziemy za nimi. Chodźcie za nimi do West.
Zajmij się tym mob składem.
Chodźcie za nimi do West. Uwaga, nabiega. Nie, dobra.
No bo ja muszę, a ja muszę pomagać Zosi.
Dobra, destak, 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 destak. Patrzą na nas, patrzą na nas. Masz cooldown na fejku.
Jest na
Laki sfejkujesz teraz. Nabiegnij, zrób fejka. S- Spręż na S W, ja puszuję N W. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. N W, N W, N W. Złapcie ich na N W, proszę, zabijcie. Kurde, chodźcie east, chodźcie east. Za mało damage'a mamy.
Padła.
Zejdźcie do easta, uwaga, demonki spalcie, bo jakieś... Mamy push od easta.
Patrzy na front.
Nas od easta, zajeżdżają nas od easta na, las- na lasami. Destak, no palcie jakieś dewki. Chodźcie do N E, chodźcie do N E. Uwaga, uwaga, puszują, puszują na waklawy na iście. Rozpredujcie się na iście. Za pięć sekund będę łapał na głęboko na westie. Chodźcie głęboko west, głęboko S W. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, ubijcie każdy swojego. Oni znowu mogą fejkować.
Oni full run mają.
Rozbiegają się, rozbiegają.
Znowu, no to skupcie się, bo znowu mogą fejkować.
Nie, nie, już zmontowali, zmontowali.
Tutaj leżą dwie osoby.
Dawaj go.